Dalsza konfiguracja katalogu zrobionego na wtyczce sobi dwa. Więc klikam sobie tutaj konfiguracja i w tym momencie mam takie możliwości jak menadżer pól, konfiguracja ogólna, konfiguracja wpisów, konfiguracja wyświetlania. I tutaj bardzo ważny jest menadżer pól. W tym menadżerze pól mam tutaj akurat takie pola, które są no, standardowo zainstalowane, utworzone. Natomiast one no, nie zawsze są potrzebne. Musimy sobie takie ustawić, zaplanować, zaprojektować nasz katalog, w którym będą jakieś tam określone rubryki do wpisywania w formularzu. W związku z tym niektóre z tych rubryk akurat nie będą potrzebne, na przykład powiat, województwo czy osoba kontaktowa. No akurat w moim przypadku to nie są one, nie są one potrzebne. Aby edytować któreś z tych pól, klikam tutaj na nazwę i wchodzę do edycji. W tym momencie mogę tutaj tak wpisać nazwę, etykietę pola, typ pola. Mogę go zmienić na przykład na text area, na listę, checkbox, kalendarz tekstowy, różne rodzaje. No, w tym przypadku to jest ulica, czyli akurat ten input box jest y, najlepszy. Tutaj decyduję, czy jest opublikowany, czy nie. Następnie tutaj jest wielkość jego i czy pole jest wymagane, czy nie. Czy pole jest płatne, czy bezpłatne. Jeżeli jest płatne, to można podać jakąś kwotę. I następnie, czy to pole będzie U R L-em, nie. Po dokonaniu tych wszystkich zmian klikam zapisz lub zastosuj. Po, po kliknięciu zastosuj zostajemy na tej samej stronie, można dalej edytować. Ale ja tutaj nie dokonałam żadnych zmian, więc anuluję. I tak samo, jeżeli na tej liście nie ma pól, które nie ma takiego pola, które by było akurat potrzebne, można tu kliknąć dodaj nowe i pojawi się taki sam formularz, w którym można te wszystkie określić parametry. Anuluj. I to jest jedna ważna rzecz, czyli to jest formularz, który się pojawia do wpisu, dokonania wpisu. Następnie konfiguracja ogólna. I tutaj mam bardzo dużo istotnych, istotnych rzeczy. Czyli ta konfiguracja ogólna, czyli tutaj jest ten nazwa, nazwa całego katalogu, który się pojawia na górze strony. On się pojawia tutaj i tutaj to jest ten link katalog dla zwierząt i ogólna nazwa tego katalog dla zwierząt.
Następnie język. Teraz to będzie ile ma być wpisów, jak mają być sortowane. Lista kategorii, ile kategorii w jednej linii, też jak mają być pod, posortowane, liczba podkategorii, jak mają być wyświetlane. Włącz metatagi ewentualnie i następnie też czy użytkownicy mogą kasować. Więc tutaj jest oznaczona, że tylko deaktywacja. Następnie tutaj jest pokaż indeks alfabetyczny. Jeżeli to ustawimy na tak, to pojawi się taka rządek liter, które ułatwiają wyszukiwanie. No akurat w moim katalogu w zasadzie większość tych nazw się jest takich samych, więc właściwie to jest zbędne. I tutaj czy ma się wyświetlać link do strony głównej, do wyszukiwania, link do dodaj nowy. Następnie main page. Co jest tutaj istotnego? Czy opis ma się wyświetlać? Czy ma się wyświetlać na stronie wyszukiwania? Tu jest ten właśnie, ten właśnie opis i tutaj też są takie obrazki. Jeżeli chcemy, żeby jakaś ikonka się pojawiła, to tutaj można sobie ją wybrać, ustawić jej pozycję. I tu już te kolejne rzeczy. Tutaj jest wyświetlaj błędy. Jeżeli na przykład pojawią się jakieś błędy, można tutaj ustawić, żeby się nie wyświetlały, no co oczywiście nie spowoduje, że te błędy znikną, no ale przynajmniej mm, oglądający stronę nie będzie ich widział. Tło. Tutaj można sobie wybrać tło, kolor ramki oraz tło. Tło jakieś tam graficzne. Następną istotną rzeczą jest konfiguracja wpisów. I tutaj możemy sobie ustalić najpierw długość pola tytułu, pozwól dodawać wpisy do kategorii nadrzędnych. No nie, miało być, gdyż w moim przypadku to akurat jest bez sensu. Zezwalaj na duplikowanie tytułów. Tak, bo czasami zdarza się, że <coughs> właściwie nie wiem, jakie to ma znaczenie. W każdym razie czasami się zdarza, że są katalogi firm i te firmy są, mają bardzo podobne nazwy. Pozwól wybierać własne tło. Nie zezwalaj na dodawanie obrazka. Więc ja tutaj wszystko ustaliłam na nie, żeby po prostu ludzie mi nie wysyłali jakichś tam obrazków na serwer. Jednakowoż tutaj można sobie ustalić wielkość tych obrazków dozwoloną, ich, ich też wielkość w kilobajtach.
Kategorie. Tutaj się ustala, ile do ilu kategorii można wpisać dany wpis. No i tutaj ewentualnie, czy te dodatkowe kategorie będą płatne. Odnawianie. Więc można ustalić, ile czasu ma być dany wpis wyświetlany. Jeżeli to jest, no to ma znaczenie w przypadku katalogów płatnych. No w przypadku bezpłatnych raczej to nie ma sensu. Natomiast jeżeli one są ustalone na jakiś określony czas, to tutaj się czy zezwalamy na odnawianie wpisów, a następnie na ile dni przed upłynięciem będzie wysłana informacja, no żeby sobie ktoś tam odnowił. I czy dostaje jakiś rabat, odnów o, ile, o ilość dni. Bezpieczeństwo. Tutaj właśnie ustalamy, wpis wygasa po. To akurat w moim przypadku jest zero, gdyż on no, nie wygasa. Pozwól dodawać wpisy. Tak, pozwól dodawać wpisy. Jeżeli tu oznaczamy, no to po prostu użytkownicy zalogowani się będą mogli sobie wpisy dodawać. Jeżeli nie, to tylko główny administrator. Anonimowe wpisy nie. Publikuj wpisy automatycznie nie, czyli one muszą być zatwierdzone. Czyli tutaj anonimowe wpisy, czyli użytkownik musi być zalogowany, żeby dokonać wpisu. Czyli, no i następnie, czy możemy jakiś regulamin należy stworzyć, tutaj podać do niego link do tego regulaminu i czy użytkownik musi zaakceptować regulamin. I to jest wszystko. Następnie konfiguracja wyświetlania. No w jaki sposób te wpisy będą wyświetlane. Następnie tutaj mapy Google'a. Tutaj by trzeba było podać ten klucz do map Google'a, ale tego jeszcze nie opracowałam, o co w tym chodzi. W każdym razie tutaj jest, to są takie automatycznie tworzona mapa Google'a, czyli pokaż link do mapy. Czyli widocznie być może tutaj by się można było pokazywać mapę w jakiejś rameczce właśnie obok tego wpisu, czy w opisie, czy jakoś tak trzeba by było tutaj podać klucz A P I, którego ja tu nie wpisałam. Opcję wyszukiwania, czyli tutaj tak, tutaj należy sobie przetłumaczyć ten napis na polski. Pojawia się taki link. On jest tutaj, jeżeli kliknę sobie na wpis, przykładowo może to jakaś być tam firma i tutaj jest zobacz na mapce, jak to kliknę, pojawia mi się dokładnie położenie tego, tej firmy na mapce. Następnie wracam tutaj. I to są właśnie te najważniejsze ustawienia. Tutaj są jeszcze opcje płatności, więc ja akurat tym się nie zajęłam, gdyż mój katalog jest bezpłatny. I są tutaj dalej jeszcze następne rzeczy, które są już mniej istotne. I to na razie tyle.